Znajdujemy się właśnie przy Łowickim Ratuszu. Jest z nami pan Bogusław Bończak. Panie Bogusławie, czego dzisiaj byliśmy tutaj świadkami?
No, byliśmy świadkami kolejnej pomocy, jakiej miasto Łowicz, mieszkańcy Łowicza przede wszystkim dokonali. Mianowicie zakupiliśmy dwa agregaty prądotwórcze, które zakupiliśmy ze środków uzbieranych na specjalnym koncie ze zbiórki. Udało nam się kupić dwa agregaty, a trzeci został przekazany przez pana Kazimierskiego, za co oczywiście bardzo dziękujemy. Panie przyjechały do nas dzisiaj. No niestety od razu wracają, mają jeszcze zobowiązania w Warszawie, mianowicie chcą jeszcze dopełnić tego busa darami, które, na które, które w Warszawie na nie czekają i wracają jeszcze dzisiaj do Szepietówki. No, jak pan słyszał, są to dwie panie radne, odważne kobiety, bo przyjechały we trzy. Dwie panie radne i jedna z pań to zastępca burmistrza Szepietówki. Także dary zostały przekazane, mamy nadzieję, będziemy w kontakcie z paniami, czy podróż przebiegała spokojnie, czy dotarły na miejsce bezpiecznie, ale mam nadzieję, że tak i, i że ten sprzęt, który został przekazany przez nas w imieniu mieszkańców całego miasta, będzie im służył, bo w tej chwili najbardziej potrzebne właśnie są e, takiego, te, tego typu urządzenia. Jeszcze bardzo dziękuję przy okazji e, księdzu Krokowskiemu z Łowickiego Caritasu za pomoc, bo też przekazaliśmy e, kilkanaście ciepłych kurtek, e, bluz, e, takiej ciepłej odzieży. Panie mówiły, że to u nich też jest kilka tysięcy przesiedleńców ze wschodniej Ukrainy, więc na pewno to się też przyda.
Jak pan myśli, jak duże znaczenie ma ta pomoc dla mieszkańców Szepetówki?
Trudno powiedzieć, jakie, z tego co panie mówiły, no mają problem z ciepłą wodą, mają problemy z prądem, więc sądzę, że każdy agregat, który, który trafi na miejsce na Ukrainę do Szepietówki, jest im przydatny, więc sądzę, że jest to pomoc konkretna i wymierna. I podkreślam, że kontaktowaliśmy się z nimi, co im jest potrzebne, bo nie sztuka kupić coś, co, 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 co do niczego im się nie przyda, natomiast to rzeczywiście w tej chwili jest to, są to artykuły najpotrzebniejsze i, i stąd też taka decyzja o tym, żeby zakupić właśnie agregaty i, i stąd pani wizyta u nas. Mieliśmy różne pomysły na przekazanie, mieliśmy podjechać pod granicę, ale panie w tamtym tygodniu po rozmowie łączyliśmy się przez WhatsAppa z Szepietówką, z Urzędem Miejskim i, i powiedział, że będą tutaj, żeby być może mer, być może któraś właśnie pani zastępca, a tutaj są też dwie panie radne, więc przyjechały, odebrały i zaraz wracają.
Szepietówka jest miastem partnerskim Łowicza od dwa tysiące osiemnastego roku. Na jakich płaszczyznach odbyła się współpraca pomiędzy naszymi miastami?
No z oczywistych przyczyn od, od roku ona funkcjonuje na takiej zasadzie, żeby staramy się pomóc, wspomagać najpierw dobrym słowem, a teraz już konkretnymi, konkretnymi darami, konkretnymi rzeczami, które, które, paniom, które miasto, miastu się najbardziej przydadzą. Była to przede wszystkim wymiana kulturalna. Mam nadzieję, że jak wszystko się skończy, no to wrócimy do takiego, do takiej normalnej współpracy, która, która charakteryzuje miasta partnerskie w, we wszystkich samorządach i mam nadzieję, że będzie, będziemy mogli ich odwiedzić spokojnie i sądzę, że, że nie tylko w ten sposób, ale również inny będziemy się kontaktować, spotykać. I mam nadzieję, że też, jeżeli będzie jeszcze będzie potrzeba, to będziemy też im, też im, też im wspomagać.
Bardzo dziękuję za rozmowę.
Pozdrawiam.